Zaczynamy nowy cykl, będziemy robić kawkę z trenerem i rozmawiać z naszymi trenerami o tym, co robią w życiu poza salą treningową, no i jakoś nawiązywać też do tego, co się na tej sali treningowej dzieje. Dzisiaj widzimy się ze Sławkiem i pierwszą kawkę zaczynamy. Więc raczej myślę, że na luzie. Sławek jest z nami w kolektywie już ponad rok, ale znamy się, będzie z 6, 7, 8, 6 lat, no.
Dużo lat. Może nawet z 10.
Może będzie tak. Ostatnie wyczyny Sławka w sumie wzbudziły ten pomysł, żeby poopowiadać trochę więcej o trenerach od strony takiej niekoniecznie trenerskiej. Sławek zaczął bawić się w pilota albo zechciał zrealizować swoje życiowe marzenie pozostania pilotem i dawaj, co tam o tym?
Zgadza się. No generalnie sprawa jest dosyć długa. Od dzieciaka chciałem latać na myśliwcach, takich wojskowych. No niestety moja mama szybko wybiła mi pomysł z głowy. Następnie zajarałem się, powiedzmy, modelami papierowymi, składałem ich mnóstwo, statki, samoloty głównie. No i tak ten pomysł sobie gdzieś tam tlił się. No a w zeszłym roku...
Okej. To były takie latające modele?
Nie, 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 nie. Papierowe. Takie po prostu, żeby odtworzyć to, jak to faktycznie wyglądało.
A. Dobra.
Zostałem obdarowany voucherem na lot szybowcem. W zeszłym roku go zrealizowałem i to, co się tliło, się zajarało. <laughs> Więc tak, zdecydowałem się na to, żeby podjąć szkolenie. Już skończyłem kurs teoretyczny. No i tak jak widziałeś, od jakiegoś czasu zacząłem latać.
Czego to wymaga od ciebie? To pewnie wprowadza jakąś całe sporo jakiegoś zamieszania dookoła tego, życiowych zmian, nie wiem, trzeba gdzieś jechać, tak, no, które to jest lotnisko.
Zgadza się, zgadza się. Generalnie to jest ogromne przedsięwzięcie, jeśli chodzi o samo szkolenie, bo jeśli chodzi o szkolenie teoretyczne, które mieliśmy, no to było dosyć proste. Spotykaliśmy się w weekendy, sobota, niedziela i po prostu instruktorzy omawiali tematy związane z, nie wiem, z meteorologią, z samymi praktykami, co się dzieje na lotniskach itd., itd. Generalnie dosyć szeroki obszar wiedzy, z którego też będę musiał zdać egzamin, żeby móc w ogóle podejść do egzaminu praktycznego. Natomiast jeśli chodzi o praktykę, no to generalnie to jest tak, jestem trenerem tutaj, poza tym mam również swoją taką główną pracę, jestem analitykiem biznesowym, więc to jest taka moja pierwszoplanowa praca, więc Kończy się to tym, że zaczynamy latać o wschodzie słońca. Wschód słońca w dniu jutrzejszym jest o 4:53, więc muszę wstać.
Jakbyście nie wiedzieli, o której jest wschód słońca, możecie do Sławka pisać.
Tak, o 3:50 muszę wstać, jakieś 20 minut się zbieram, przed godziną 5 rano muszę być na lotnisku. Przygotowujemy szybowce, przygotowujemy cały sprzęt, wyciągarkę, spadochrony, wszystko, wszystko, wszystko. No i zaczynamy latać zaraz po tym, jak słońce pojawi się na horyzoncie. A dzień się kończy o 20, kiedy idę spać. Więc tak 16 godzin na locie.
Można też zachować jakąkolwiek higienę, no to trzeba iść spać o 20.
Zgadza się. Generalnie wszyscy instruktorzy opowiadają o tym, że jeśli się nie jest zdatnym do latania w jakikolwiek sposób, czy się jest zmęczonym, czy kogoś bardzo boli głowa, nie wiem, boli palec, cokolwiek, co może wpłynąć na bezpieczeństwo lotu, to w takim wypadku należy odpuścić sobie latanie w danym dniu. I to się tyczy nie tylko osób, które robią jakieś szkolenia i chcą zostać pilotem, ale również pilotów zawodowych.
Czyli możemy to porównać do takiego prawo jazdy na samochód, tylko w bardzo rozwiniętym stopniu.
To jest bardzo ciekawy temat, który podjąłeś, bo jeśli chodzi o prawo jazdy, można je zdobyć mając 18 lat. Zgadza się. Jeśli chodzi o szybowce,
O.
licencję pilota można zdobyć na szybowce, czyli SPL, w wieku 16 lat, a na samolot lekki w wieku 17 lat. Ale zakres wiedzy jest przeogromny. Jest do zdania 12 przedmiotów, każdy po 20 albo 30 pytań, nie pamiętam. I to są mega szczegółowe pytania dotyczące wszystkiego. Pogody, nie wiem, równoleżników, jak obliczać zachód słońca, wschód słońca w danym mieście. Generalnie obszar jest nie do porównania.
Czy oprócz takich wyzwań czysto regeneracyjnych i no, poukładania sobie dnia, czy stoją przed pilotami, takimi no, lekkimi pilotami, jakieś wyzwania fizyczne? No bo wiemy, że tam piloci myśliwców, przeciążenia i jakaś wytrzymałość mięśniowa musi być, ale czy tutaj jest coś takiego?
Oczywiście jest tego typu obciążenie, chociażby to, że trzeba biegać za szybowcem na lotnisku, trzeba go przenieść, trzeba go zanieść, przesunąć, tak żeby kolejna osoba mogła na przykład wystartować. Jeśli chodzi o przeciążenia, również one występują. W zeszłym tygodniu lataliśmy korkociągi, pętle i takie różne śmieszne rzeczy. No i to jest już na tyle odczuwalne, że faktycznie czujesz, jak rozciągają ci się wnętrzności, tak?
Mhm.
Przy różnych ewolucjach.
Generalnie osoba, która jest już troszkę przyzwyczajona do latania i błędnik jest przyzwyczajony do latania, to generalnie nic się nie dzieje. Ale są osoby, są przypadki, że przy spiralach ludzie tracą przytomność. To polega na tym, że spada się w dół takim wirem i siła odśrodkowa jest bardzo duża, przez co dopływ krwi jest gorszy i przez to się traci przytomność.
I co, można spaść?
Nie, to mówimy powiedzmy o osobach, znaczy tak, jeśli chodzi o pilota, to oczywiście, ale mówimy po prostu o osobach, które są do tego nieprzyzwyczajone, to owszem.
A, okej, dobra. A co ze spadaniem, ewentualnymi jakimiś problemami technicznymi? Bo mówiłeś o spadochronie, rozumiem, że można wyskoczyć.
Tak, jest. Można wyskoczyć w sytuacjach awaryjnych. Decyzję o tym podejmuje zawsze pilot.
Okej.
Natomiast takie sytuacje, były takie sytuacje i podejrzewam, że będą takie sytuacje ze względu na to, że no to jest sport w jakiś sposób ekstremalny, prawda? Więc tutaj musimy być przygotowani na to, że no jakieś 250 metrów musimy mieć na to, żeby móc się jakkolwiek uratować, bo spadochron zazwyczaj otwiera się taki awaryjny przez 150 metrów. Więc te 100 metrów dajemy sobie jeszcze na to, żeby tam trochę nas spowolnił przed impaktem, że tak powiem.
Bardzo czujesz ryzyko podejmowane?
Ryzyko czuję jedynie przy starcie, bo przy starcie może się zadziać bardzo dużo rzeczy.
O!
Każdy pilot powie tobie, że najgorsze jest lądowanie. Lądowanie jakby nie jest dla mnie prawie w ogóle stresujące.
Mhm.
Natomiast start jest u mnie taki mocno stresogenny. Jak często? Nie da się w sumie tego tak jakby określić. Ja latam na lotnisku w Szymanowie i tam wypadki się zdarzają bardzo rzadko.
Okej.
Incydenty, więc to jest takie dosyć bezpieczne lotnisko. Jak masz dobrego pilota, masz dobrego szkoleniowca, to myślę, że mało jest czynników, które mogą wpłynąć na to, że się spadnie i coś sobie można zrobić.
Poznaliśmy się przez starty na Spartan Race, z tego co pamiętam.
Zgadza się.
A w twój background taki sportowy, niekoniecznie zawodniczy, ale jakby co się działo w twoim życiu sportowego takiego, że później dalej ewoluowało to do ścieżki trenerskiej?
Biegałem przez 8 lat. Biegałem na 400 metrów płaskie, 400 metrów przez płotki. I to robiłem bardzo, bardzo długo, dopóki nie naderwałem mięśnia dwugłowego i to się przyczyniło do tego, że zmieniłem sport na siatkówkę i w siatkówkę grałem 13 lat. Na bardzo różnych szczeblach ligowych w Polsce. Od czwartej ligi skończyłem na drugiej lidze. No i co? Później przyjechałem do Wrocławia, bo rozstałem się z moim klubem siatkarskim. Poznałem Ciebie, bo potrzebowałem coś robić. Ty mnie zabrałeś na pierwszy trening crossfitu.
Mhm.
W crossficie, no tu już tak będzie chyba z 10 lat, tak dobrze licząc.
To mógł być 16 rok wtedy, więc faktycznie będzie 9 lat, no.
No. No i co? I tak krok po kroku, krok po kroku przyszła pandemia, ludzie siedli w domu. Zaraz po pandemii wystartowałem jako trener, czyli to będzie już czwarty rok.
Znajomy z innego klubu zapytał się, czy nie chcę być trenerem. No i też z naszego byłego klubu też pytali się mnie, czy nie chcę być trenerem.
Mhm.
No i tak się zaczęło moja przygoda z bycia trenerem. Później poszedłem do innego klubu, no i tak przywiało mnie z powrotem tutaj.
Dobrze.
Zatoczyliśmy koło.
Tak, zaczęliśmy koło. Zmiany są ważne, one też nas uczą.
Bardzo.
I 4 lata rozwoju, jakie wnioski związane z byciem trenerem?
Ojejku, ogromne. Na początku...
No bo nie robisz tego w 100% tak, bo to robisz to jako swój side job, czyli możemy uznać, że jest to nadal bardzo duża domieszka pasji.
Zgadza się. Zgadza się. Jak do tego podchodzę? Podchodzę do tego w ten sposób, że jakby bardzo lubię pomagać ludziom i to mnie mega nakręca do tego, żeby po prostu dawać z siebie wszystko na treningach.
Okej.
Zresztą chyba ludzie to czują na sobie, jak ich cisnę <laughs> i nie mają ze mną łatwo.
Twoje ulubione części treningu funkcjonalnego, crossfitu, zwał jak zwał, generalnie jaką część treningów najbardziej preferujesz? Bo ostatnio trochę jesteś silniejszy i większy, więc raczej bieganie i sprinty to już nie ten klimat.
Nie, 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 totalnie nie ten klimat. Cardio jest na boku, ale jakby też z niego w 100% nie rezygnuję. Ale z takich części, które bardzo lubię, to faktycznie hipertrofia.
Hipertrofia.
Mhm.
Takie budowanie takiego czystego mięcha.
Hipertrofia.
I to jest spoko.
Dobra. Dobra. Prosiliśmy Was o to, żebyście zadali pytania. Będą następne odcinki, więc możecie pytać innych trenerów również o jakieś ciekawe rzeczy. Więc pierwsze pytanie, Sławek. Na jakiej wysokości latasz z szybowcem?
Generalnie to zależy.
Okej.
<laughs> Jak powieje, dokładnie.
Jak powieje. <laughs>
Generalnie można się wznieść szybowcem na bardzo, bardzo, bardzo duże wysokości. Natomiast to, co my latamy, to staramy się ograniczać do 400-300 metrów nad ziemią. Tak w ramach szkolenia. Natomiast to, co potrafią szybowce, albo inaczej, to, co możemy latać nad lotniskiem w Szymanowie, to jest 1,5 kilometra. Nad Tatrami to jest chyba 8 kilometrów czy 10 kilometrów, więc tam już jest niebo.
Dobra. Na shortach i reelsach widać Cię o wschodzie słońca, więc o której możesz już wstać?
Muszę wstać o 3:50.
3:50. Dobra. Pytanko z jaką prędkością latają szybowce i czy jesteś w stanie hamować?
Z jaką prędkością? To znowu zależy, bo są różne szybowce. Różne szybowce mają swoją prędkość minimalną. To jest bardzo istotne do tego, żeby się nie przewalić, że tak powiem, i nie spaść jak kamień w dół. Ponieważ to jest minimalna prędkość, z którą szybowiec po prostu leci.
A, łapie wiatr <laughs> pod skrzydło.
No dokładnie, tak. To się nazywa tak noszenie, więc tego się trzymamy, żeby ta prędkość nie spadała, bo jak już spadnie, to wpadamy w korkociąg, który trzeba wyprowadzić.
Okej.
Natomiast taka średnia przelotowa prędkość to jest około 90-100 km na godzinę w zależności od szybowca, ale takie maksymalne prędkości to i 250 i 300 km na godzinę względem ziemi oczywiście.
Dobra, czyli Wrocław, Poznań w pół godziny, ale da się lecieć prosto szybowcem, czy trzeba właśnie tak nim halsować jak żaglówką?
No. Jak chcesz, tak, jak chcesz nabrać wysokości, to wpadasz w komin termiczny i wtedy robisz sobie takie koła, powiedzmy, i one wynoszą ci na wysokość. Natomiast w linii prostej można jak najbardziej latać. Wtedy właśnie pomiędzy takimi kominami się przeskakuje, żeby właśnie zyskiwać wysokość.
Dobra, mi się bardzo podobało, to świetny początek tej serii. Jeżeli Wam się też podobało, to <laughs>
Subskrybujcie, lajkujcie, będzie tego więcej.
tak, wtedy będzie tego więcej i będzie nam się chciało to robić. Pytania do innych trenerów również można zadawać na social mediach. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.